Co ona wyprawia?
Hmm.
Dobra, biorę się za robotę. Pokażę wam, jak to się robi. Najpierw trzeba obrać ziemniaka. Gotowe. Teraz użyjemy specjalnej krajalnicy. Pokroimy nasze ziemniaki na bardzo cienkie plasterki. A teraz skręcamy je w ten sposób i nabijamy na patyczki. Tak, jeszcze trochę. Pięknie. Ostrożnie zanurzamy je we wrzącym oleju. I czekamy. Wow, nabierają złotego koloru. Hej, oddawaj, to moje! Potrzebuję tej tarki, żeby zetrzeć ziemniaki. O tak! Teraz będę potrzebować trochę mąki. Wsypujemy trochę do ziemniaków, dodajemy też jajko. Ja wam pokażę, jak się gotuje. Bierzemy foremkę w kształcie serca i wkładamy masę z ziemniaków do foremki. I mamy piękne ziemniaczane serduszka. Świetnie! Niesiemy do piekarnika. Musimy je upiec. Otwieramy, wstawiamy i zamykamy. Ustawiamy minutnik i już.
Nice.